Z tej strony Szymon, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy w gry androidowe. Znaczy, nie wiem, czy to zaliczyć do tej serii, ale dobrze, zaliczmy go. To jest odcinek, w którym wam chcę pokazać dość nietypową grę, którą znalazłem na sklepie Play. No i nie sądzę, żeby to była wciągająca gra, żeby można było z niej zrobić serię, ponieważ oto przed wami symulator automatu miejskiego. Dobra, gra już się włącza. I o co w grze chodzi? No w grze chodzi o to, żeby kupować rzeczy z automatu. No, mamy już tu jakieś levely. I tak, mamy na przykład tutaj mamy produkty, a tutaj mamy pieniądze, nie? I pomniejszę troszeczkę kamerkę. Dobrze, i tak to wygląda. I na przykład mamy sobie zamówić to, tylko że musimy na to mieć pieniądze. Wrzucamy ile chcemy pieniędzy. To będzie taki króciutki odcineczek. I kupujemy ile chcemy rzeczy. Gra jest troszkę dziwna, bo naprawdę symulator automatu to trochę dziwna rzecz. No i tak to mniej więcej wygląda. Kupujemy sobie po prostu rzeczy z automatu. Takiego. Wrzucamy ile chcemy pieniędzy, jaki chcemy pieniędzy. Tutaj mamy piesek wesoły. Możemy kupić nowy automat. Dobrze. Aha. Nie jest według mnie zbyt fajne. To takie, żeby pograć sobie cały czas, tylko na chwilkę tak.
Odcineczek nie będzie długi, zaraz będziemy kończyć. Nie będzie to taki odcinek, że będzie zaliczany do tych odcinków, których mamy na tygodniu robić. Tylko po prostu wrzucam go tak z przyjemności, żeby wam pokazać tą grę. Ciekawe, czy widzicie w komentarzach znacie jakieś sztuczki na automat. Czasami jak byłem w Krakowie <clears throat> w hotelu, tam był taki jakiś popsuty automat i z kolegami chodziliśmy i kupowali, po prostu wrzuciliśmy, jakaś kola chyba kosztowała 3 zł, a wrzuciliśmy 5 groszy. 5 groszy i tam jeszcze chyba, nie, 5 groszy właśnie chyba wrzuciliśmy. I wrzuciliśmy 5 groszy i wyszło nam nie dość, że to jeszcze pieniądze oddało. Także, ale to tylko czas do czasu wsparcie automatem się popsuł. No właśnie tam też był jakiś taki dziwny popsuty. Ogólnie jeszcze był taki automat <clears throat> w Castoramie chyba. Tam wszystkie rzeczy co były, to były takie dziwne, fajne właśnie takie były. To coś było. Nie wiem. Patrzcie, możemy pisać. Dobrze, spróbujmy z tym pisaniem. Na tym chyba ta gra polega, żeby po prostu kupować rzeczy. No nie wiem, czy to takie fajne. Dobra, to chyba by było na tyle, bo gra jest troszkę taka dziwna, że tak powiem. Dobra, więc jak odcineczek się Wam spodobał, to możecie napisać w komentarzach, czy chcecie więcej takich odcineczków. A następny odcinek to będzie już losowanie. W losowaniu przygotujemy sobie karteczki i wylosujemy grę spośród chyba In the Millionaire, Food Draft Simulator, Make More i Brawl Stars wam jeszcze nie pokazywałem, ale w grze chodzi, ale to już będzie w kolejnym sezonie.
No, wylosujemy sobie z tych trzech gier, z których poprowadzimy sobie serię, bo to są, bo my mamy pokazywałam wam więcej tych gier na odcinku, co nie? I było ich troszkę, co nie? Ale są takie gry na przykład, które by was nudziły według mnie. Ale jeśli chcecie, to w ramach, to nagramy, co nie? Ale na przykład nie wiem, czy by wam się podobało, jakbyśmy grali w Full Bike Case albo właśnie w Rider tego, albo chociażby w Battle Flip, PvD Pen, bo w grach tu nic innego się nie robi, jak tylko takie zręcznościowe są, co nie? I sądzę, żeby to was nudziło. Dobra, to chyba by było na tyle w tym odcineczku. To był taki odcineczek dość nietypowy. No to jak jeszcze raz tam, dzięki za wszystkie łapki w górę. Jak się odcineczek podobał, to możesz zostawić właśnie tą łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, bo za chwilę możemy dobić do 20 subów, to by było coś bardzo fajnego. Dzięki za właśnie to 14, za ostatnim odcinkiem aż 4 łapki w górę i ponad 16 wyświetleń było. Najwięcej wyświetleń miałem na kluczu do LS-a, tak? To było wtedy 60 z czymś wyświetleń. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.